Cześć szyciuszki! Witam Was w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Mam na imię Jola, na co dzień uczę krawiectwa w Ultramaszynie, a dzisiaj pokażę Wam kilka sekretnych rzeczy z pasmanterii, o których może nie wiecie. Zapraszam! Pierwszą rzeczą, jaką Wam tutaj zaprezentuję, jest miara krawiecka. Każdy, kto szyje, powinien taką miarę mieć. I możecie mieć miarkę, która wygląda tak i tak. Zobaczcie, w jednej jest dziurka, a w drugiej nie ma. Którą warto mieć? Na pewno tę. Bo poza tym, że będziecie korzystać z tego, jak z każdej miary, tak, zamiast linijki, czy do mierzenia obwodów, no to musicie mieć to. I teraz, po pierwsze, po cóż ta dziurka? Chociażby po to, że w pracowni swojej możecie powiesić po prostu na jakimś haczyku, zabitym gwoździku. Zawsze możecie to sobie gdzieś za tę dziurkę powiesić. No ale to jest taka banalna rada, tak? Natomiast bardzo fajnie za pomocą właśnie takiej dziurki możecie narysować koło. Radziłabym, żeby pod swój materiał podłożyć gruby filc, koc złożony na cztery, po prostu żebyśmy mieli tutaj w miejscu, gdzie wyznaczysz swoje, e, swój centrum koła, bo już Ci podpowiadam, że będziemy rysować kółko, na spódnicę kloszową chociażby. Ja pokażę Wam na małym promieniu, ale przecież przymiar krawiecki, właśnie ta miara, ma sto pięćdziesiąt centymetrów długości, to jest standard. Jeszcze Wam tutaj pokażę, że ja wykorzystałam kawałek korka, podłożyłam sobie pod środek wykreślanej właśnie spódnicy ołówkowej, przepraszam, ołówkowej, z koła, spódnicy z koła i teraz na wybranym przez siebie promieniu, Twoja spódnica ma na przykład, nie wiem, tam dziewięćdziesiąt centymetrów ma mieć, ja pokażę Wam na piętnastu centymetrach. Zobaczcie, że teraz obracając to na tym właśnie zaczepionym otworku, możecie bez problemu wykreślić sobie koło o dowolnej średnicy, tak? Bo gdy mamy takie małe kółeczko, to przecież wiadomo, weźmiemy cyrkiel, talerz z kuchni, pomysły mogą być różne, ale jak będziecie mieli do wykreślenia precyzyjnie koło o na przykład średnicy trzech metrów, to to promień bez problemu z tej miarki, tej miarki długością nam wystarczy i w ten oto banalny sposób, bez trudu wykreślacie sobie. Widzicie? I ta dziureczka naprawdę się nam przydaje. Można jeszcze poprosić, żeby ktoś przytrzymał tutaj, czy pineskę sobie można tutaj wbić, będzie bardziej stabilne i już macie wykreślone koło. Prawda, że fajne? Więc jeżeli kupimy miarę, kupujemy miarę krawiecką, to właśnie z taką dziurką. Ja nasze kółko rysowałam pisakiem samoznikającym. W różnych kolorach są i różowe, dwustronne, fioletowe, różowe, może być jednokolorowy, ale mogłam też rysować mydełkiem. No tutaj na jasnym może słabo widać, ale mydełko klasyczne. E, bardzo lubię też rysować mydłami. No ale dobrze, one się szybko tutaj niszczą, jeżeli chodzi o precyzyjną krawędź, czyli cienką krawędź. No to cóż, mamy takie fantastyczne ostrzałki. Zobaczcie, że można je przytwierdzić do waszego roboczego blatu małymi wkręcikami i już to będzie na stałe, tylko w tak jak mówię, tam gdzie macie swój roboczy blat w swojej pracowni. I to wygląda w ten sposób. Ja pokażę Wam trzymając, bo można też to mieć przenośnie. Po prostu przesuwamy sobie po tych zębach, a zęby są metalowe, bardzo ostre. Tutaj w środku i zobaczcie, ja tak naśmiecę specjalnie, zobaczcie, jakie to jest skuteczne. Robicie oczywiście to nad koszem jakimś i już jest jak brzytwa, no bez mała. Jest szybciutko, bez wysiłku naostrzone. Bardzo fajna, przydatna rzecz. I tutaj przy okazji ze skarbca To jest listek mydełka do mycia rąk. Tak? Ja zbieram każde mydło, ponieważ używam raczej w kostce, nie w płynie. Zbieram każdy listek wymydlony i też to jest najlepsza rzecz do rysowania po tkaninach, bo bardzo długo krawędź się ostra zatrzymuje, na pewno Ci nie zabrudzi tkaniny, bo to jest przecież do sprania oczywiste i też bez problemu sobie tym możemy zaostrzyć, jeżeli listek już będzie troszeczkę stępiony i grubszy. No przy okazji tu złamałam, ale bez problemu. To już jest taka moja resztka, reszteczka. Chciałam tylko przy okazji tego tutaj, tej zabawy wspomnieć, że byście używali też mydełek, którymi myjecie ręce. Czyli mamy ostrzałkę do mydeł. I jedna z kolejnych rzeczy, jakie dzisiaj Wam przedstawię, to szpilki. Często pytacie, dlaczego takie, a może takie, a które lepsze i dlaczego. Tutaj mam szpileczki, które są, e, mają szklane łebki, a tutaj mam szpileczki, które mają plastikowe łebki. I teraz dlaczego warto mieć te? Bo jeżeli mm, warto mieć te i te, to już wybór należy do Was, bo te są z kolei troszeczkę dłuższe i kiedy będzie spinanie takie, gdzie na pewno nie będziemy korzystać z żelazka, w międzyczasie gdzieś coś musimy przyprasować, jakiś kancik, a szpileczki są tuż obok, no bo po szpilkach nie prasujemy, ale zawsze to żelazko może gdzieś dotknąć przy szyciu, to te jest zagrożenie, że żelazko nam je przytopi. Natomiast jeżeli będziemy się posługiwać szpileczkami ze szklanymi tymi kulkami, no to wtedy możemy postawić to żelazko, jeżeli to rzeczywiście nie szkodzi tkaninie, bo tak jak powtarzam, po szpilkach nie prasujemy, ale żelazko może je gdzieś tam przy okazji troszeczkę podgrzać, więc tym szpilkom nie stanie się nic. Z tymi musimy się liczyć, że troszeczkę będą niestety narażone na działanie żelazka, jeżeli chodzi o plastikowe łebki. A teraz przedstawię Wam prujkę. O dokładnym wykorzystaniu i posługiwaniu się tym, tym urządzeniem mamy już odcinek, link będzie w komentarzu. Kogo to zaciekawi, to proszę tam zajrzeć. A dzisiaj tajemnica Po co jest ta kuleczka na końcu każdej tej prujki? Jak korzystamy z tego urządzenia? Bo to również może służyć do przecinania dziurek, no do różnych rzeczy, natomiast dzisiaj jest o pruciu. Wkładacie tę prujkę równolegle do linii szycia, tu jest linia szycia, wkładamy do środka między warstwy i ta kulka ma się znaleźć w środku zszytego materiału, a nie na zapasach. Między zapasami jest ten długi koniec, a w środku jest ta kulka i ta kulka jakby odsuwa nam jedną warstwę od drugiej. Mamy takie odseparowanie jednej warstwy od drugiej, rozpycha inaczej mówiąc, i jest mniejsze ryzyko, że nam się skaleczy materiał. Zobaczcie, jest rozprute. I ostatnia bohaterka naszego odcinka, nasza miarka do odmierzania zapasów. Pokażę Wam, jak z niej korzystać, bo często o to pytacie. Na tej miarce mamy kilka najpopularniejszych zapasów, wartości zapasów na szwy. I te, zobaczcie, mamy piętnaście, czyli piętnaście milimetrów, czterdzieści cztery centymetry, siedem milimetrów do dzianiny, takie małe zapasy, jeden centymetr najbardziej klasyczne do tkaniny, półtora też i siedem centymetrów też się przyda do podwijania jakichś dużych, dużych podwinięć. dwa centymetry również na taką wartość podwijamy doły naszych ubrań. No i teraz narysuję nasze, powiedzmy, ubranko, część ubranka. Będzie to w tym momencie zwykły, a niech będzie trójkąt. O. I teraz ten trójkąt mamy ubrać w zapasy. Po prostu przykładacie sobie w ten sposób do linii narysowanej i na przykład chcecie dodać siedem milimetrów zapasów. I już mamy dodane. Możecie też przykładać to w ten sposób, tak do krawędzi. I teraz dodamy na przykład półtora centymetra.
Ten sposób, który teraz Wam pokazuję, sprawdzi się bardziej na kształtach takich zaokrąglonych, przy dekoltach, kiedy to nie będzie prosta linia. Czyli i w tę stronę przykładacie, i w ten. Potem można sobie już połączyć to ręcznie albo e, od linijki te wypunktowania. Damy sobie jeszcze jakiś zapas dwa centymetry. Albo od prostej krawędzi tak, albo od krawędzi zaokrąglonej lepiej miejsce przy miejscu sobie wypunktować i dopiero łączyć te linie kształtem, jaki poprowadzi nas linia szycia. Tak właśnie korzystacie z miarki do najczęściej stosowanych zapasów na szwy. Jestem bardzo ciekawa, ile z tych rzeczy było już Wam znane, a może były nowością. Piszcie w komentarzach, tutaj na dole tego filmu zostawiajcie nam informacje o może jeszcze jakichś innych ciekawostkach, które Wy nam podpowiecie. Na pewno jeszcze wiele, wiele innych cennych rad przydałoby się, prawda? Podpowiadajcie, na co czekacie, czy podobają Wam się takie właśnie króciutkie filmiki. Pamiętajcie o subskrybowaniu naszego kanału i jak zawsze zapraszam Was na kolejny odcinek Nauki Podstaw Szycia, ale tutaj jeszcze jest ze mną nitka, klasyczna nić o nawoju stu metrów, ale firmy Ariadna. Dlaczego akurat ta? Bo one mają akurat fajne trzpienie. Oczywiście mówię o zużytej już spuleczce, nie wyrzucajcie tych środków, one do czegoś nam się przydadzą. A o tym w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Do zobaczenia!